Dlaczego tyle wiem, ale dalej stoję w miejscu? Wiesz co, dzisiaj chcę z Tobą pogadać o takiej dziwnej luce, która się robi między wiem a robię. Bo ja totalnie wiem, że Ty wiesz. Wiesz, co jeść, co nie jeść, jak się ruszać. Prawdopodobnie masz przeczytane więcej artykułów niż niejeden dietetyk. Ale, jak pewnie sama zauważyłaś, od samej wiedzy się nie chudnie. I nie, to nie jest lenistwo. To może być blokada. Nie jakaś mentalna ściema, tylko pra-, pra-, prawdziwa psychiczna blokada, która nie zniknie ani od silnej woli, ani od kolejnego planu z internetu. Czasem to jest po prostu nie ten moment, a czasem to jest system obronny. Czasem strach przed powtórką, wiesz, rozczarowania, nie? Po tym, jak kolejny raz się nie uda. I każdy z nich zasługuje na uwagę, a nie na presję. To, co masz wiedzieć, już wiesz. A teraz czas się nauczyć tego, jak ruszyć mimo oporu. Zaobserwuj profil, a kolejne posty pomogą Ci domknąć lukę pomiędzy wiem a robię w kontakcie.